We good, Hocus?
She's a little cooked, Sergeant Major. But she'll hold.
All right, pop the hatch.
Cześć, witam was ponownie. To co widzicie, to jest Halo trzy, czyli postanowiłem wam pokazać jedną z części tej serii, która oczywiście hmm, zdobi tę generację. Jest to rzecz jasna taki symbol, symbol Xboxa, zwłaszcza pierwszego. Jeżeli chodzi o Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to prawdopodobnie jest bardziej kojarzony trochę z Gearsami, z Gears of War, ale Halo jest cały czas żywe, ciągle to się bardzo dobrze ta seria sprzedaje, nawet w porównaniu do Call of Duty kolejnych. Jest to Halo trzy, czyli zakończenie trylogii, która się rozpoczęła na pierwszym Xboxie, którą ja osobiście mogłem zapoznać się tylko z jej pierwszą częścią, czyli Halo Combat Evolved z okazji edycji Anniversary, no ale nie o tym, nie o tym będziemy mówić. Jest to pierwsze Halo na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I może od razu wspomnę o najgorszej rzeczy związanej z tym, grafika jest słaba. Kurczę, grafika jest naprawdę słaba. Wynika to prawdopodobnie z tego, to nie jest żadna oficjalna wiadomość ani nic, ale no to musi wynikać z tego, że ta gra była po prostu robiona na pierwszego Xboxa, żeby trylogię zamknąć już na tamtym sprzęcie. Podobna rzecz działa się na PlayStation trzy. O, trafimy go. Tak. Podobna rzecz działa się na PlayStation trzy. Przy przejściu z dwójki oczywiście. God of War dwa był robiony na PlayStation trzy, tylko w pewnym momencie postanowiono, że jeszcze on tam wyjdzie ostatecznie na starszą konsolę. No jak to wyszło w jego przypadku, to chyba wiadomo. Wtedy konsola osiągnęła szczyt swoich możliwości, a tutaj jest niestety yy, nie najlepsza grafika na świetnym naprawdę sprzęcie. To jest rok dwa tysiące siódmy. Czy wtedy jakiegoś, jakiegoś takiego wielkiego szumu na kolejne Call ofy nie było? Jeszcze branża była w miarę taka... Hmm, jeszcze były, było sporo naleciałości z poprzedniej generacji. I to jest pierwsza gra na tej generacji hmm, serii Halo. Gra cały czas robiona przez Bungie, które w tej chwili się już pożegnało z Microsoftem z serią Halo.
I ta gra strasznie przypomina te starsze części. Jeżeli chodzi o stylistykę, jeżeli chodzi o mechaniki, to cały czas jest to coś podobnego jak Halo jeden, Halo dwa. Potem Bungie zaczął eksperymentować z różnymi formułami, między innymi... A chodź tu. Między innymi, żeby seria była bardziej zjadliwa dla Europejczyków, czyli wdro-, wdroczono kilka takich bardziej, bardziej stonowaną kolorystykę, trochę posępniejszy klimat. No jak widzicie, jakieś tutaj fioletowe instalacje obronne, wesołe krasnale biegające, walczące z nami. To jest wszystko takie mało, trochę strawne dla właśnie graczy europejskich. Jednak jeżeli chodzi o Amerykanów, to Master Chief, czyli ta postać, którą teraz gramy, ona jest naprawdę, Jezu, kultowa jak nie wiem. Jak dla mnie ona jest jednym z symboli hmm, grania może w ogóle. Ja nigdy nie miałem jakichś takich wielkich hmm, sentymentów związanych czy to z Mario, czy z Larą, z Larą Croft. Ja miałem swoich jakby bohaterów, z którymi oczywiście nie każdy musi się zgadzać. O, tylko zbroja. I jej nim tutaj gramy po raz pierwszy i ostatni na tej generacji niestety. Leżeć. Potem to wszystko stało się takie bardziej zjadliwe dla takiego typowego Europejczyka. Ten Master Chief jest tutaj taki małomówny, taki, taki zawsze spokojny, zawsze opanowany, kiedy trzeba walczyć o ważne, istotne sprawy, taki typowy amerykański bohater. Nic dziwnego, że to tam seria się cieszy największą jakąś popularnością. Jeżeli chodzi o kolorystykę, przypomina mi się sprawa za, ten, z Arkanią, z Gotikiem czwartym. Tam jeżeli ktoś wie, może ktoś nie wie. Jak nie, to się bardzo cieszę oczywiście, że mogę poinformować. Tam było takie śmieszne ustawienia w, Boże, w opcjach. Paletę barw można było zmieniać. Można było ustawić europejską i amerykańską. Amery- europejska była taka bardziej stonowana w stylu starych części Gothica. O, i to tutaj lubię. Hmm. Tu dużo Bungie eksperymentowało z różnymi... Ła, ale obrywam. Oto są trochę mocniejsi wrogowie. Z różnymi formami, tutaj mechanikami. Tu na przykład... Wow, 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 uciekaj. Się waliłem gdzieś. Tu na przykład mieliśmy gadżety. Tak, po naciśnięciu X jakiś przedmiot... Coś się działo. To jest chyba jakieś oślepienie czy coś. O. Nie mogłem znaleźć przycisku zmiany granata. Granaty są bardzo ważne w tej... w tej części. O. W ogóle w całej serii.
Później wyszło wiadomo, Bungie znalazło sobie taki, hmm, taki, uff, taką filozofię przyjęło, żeby nie ruszać już tej trylogii, w której zostało bardzo dużo opowiedziane. Dopiero teraz Microsoft ze swoją nową ekipą starają się coś dopowiedzieć, w sensie historii Master Chiefa i tak dalej. Postanowili opowiedzieć jakąś po-, poboczną historię, która działa się w czasie Halo dwa, jak coś, co zaczęło wszystkie konflikty, czyli Halo O D S T oraz Halo Reach. Bardzo dobre produkcje swoją drogą. I one już zaczęły tak być bardziej zjadliwe dla europejskich graczy, ja to cały czas tak powtarzam. I tu stylistyką i w ogóle mechaniką gra bardzo przypomina te stare gry, które zapoczątkowały w ogóle gatunek F P S-ów. Ło, jednym ciosem. Bo tutaj naprawdę nie, nie chowamy się za osłonami, nie, nie, nie ten. Nie giniemy od pojedynczych strzałów. Mamy podział na, na życie i na osłonę. Dużo trzeba biegać, robić uników. Taka, taki trochę nietypowy schemat rozgrywki dla dzisiejszych, dla dzisiejszych, e, właśnie czasów. Niewiele gier jakby to zachowuje, a jeżeli już zachowuje, to, to, to kończą kiepsko ze sprzedażą. Halo jest pod tym względem wyjątkiem. Jednak i tu mamy bardzo fajną, straszny, najfajniejszy właśnie elementem świata Halo, nie żeby on był jakiś, wiadomo, on jest dość rozbudowany, jest dość ciekawy, ale nie żeby był jakiś super odkrywczy i super fajny, oryginalny. Czy fajny? Jest fajny, jest całkowicie fajny, ja to bardzo lubię. Ale najlepszym jego elementem są właśnie ci Spartani, czyli ci super żołnierze, którym jednym z nich gramy w tej chwili i jednym z nich gramy w Halo Reach. Nie gramy Spartanami, tylko w O D S T. To właśnie są ci żołnierze udoskonaleni i tak fajnie wysoko skaczą, są bardzo silni. I w ogóle jest tym świetny patent, zginąłem. Tak myślałem. I w ogóle jest to świetnym patentem, który ja bardzo sobie cenię. Świetnie jest na przykład sobie w Reach zrobić takiego jednego z takich bohaterów według swoich preferencji. Potem no, zaczęto odchodzić od tego takiego wizerunku, takiego pakera Spartana. Wrócono do systemu apteczek, odnawiała się sama tarcza, nie odnawiało się zdrowie. Trochę, trochę zmniejszono moc skoków, moc walnięcia z bara. No i dalej eksperymentowano z jakąś formułą. O, i znowu gadżeciki. Na przykład w Reach były to różnego rodzaju dodatki do pancerza, czy to niewidzialność, czy to jetpack, czy, czy cokolwiek innego.
Ale trzeba jednak pamiętać, że w tej serii zawdzięczamy naprawdę dużo, jeżeli chodzi o dzisiejszą mechanikę F P S-ów. Czy, czy to odnawiające się zdrowie, czy to noszenie tylko dwóch broni zamiast całego arsenału. To wcale nie Call of Duty dwa prowadziło, czy wszystkie, co były tam po drodze. Jest to też część, gdzie strasznie przegięto z ilością granatów. Ze cztery rodzaje granatów. Kto by to spamiętał? Wow, zaraz zginę. Nie mam osłony. To chyba był granatnik, który przeoczyłem. I oberwałem. Straszna szkoda, że, że tutaj się tak hmm, długo, długo mi zabawiam. Chciałem wam pokazać coś fajniejszego, co jest jeszcze później, czyli między innymi też pojazdy. To też jest rzecz charakterystyczna dla, dla Halo. Jest kilka serii tych gier, które są kojarzone z pojazdami. Innym przykładem jest Battlefield. Dobra, weźmiemy sobie granatnik. Granatnik poproszę. Bardzo dużo trzeba się ruszać, robić uników. To jest takie coś, czego nie ma w Battlefieldach, Call of, Call of Duty, w, w Medal of Honor, Homefrontach, Crysisach, czymkolwiek. I koniec. To sobie postrzelałem, mam czy to mam. Próbujmy może... A, przerzuciłem? Nie jest. Zgiń. Bardzo dobrze. No właśnie, teraz będzie wychodziła w tym roku część czwarta. Robiona już przez zupełnie inne studio. Bungie pożegnało się z Microsoftem, stało się studiem niezależnym i podpisało dziesięcioletnią umowę z Activision. To oznacza, że będą dla nich robić gry prawdopodobnie co najmniej do końca tej generacji. Dobra, zginął. Dlatego przy jakimś takim pożegnaniu się oficjalnym z serią Halo powiedzieli, że nie wykluczają powrotu do tej marki na przyszłej generacji. I się właśnie do tego to sprowadza, że minie te dziesięć lat, na które są zobowiązani. Jeżeli chodzi właśnie o to, to ja mam bardzo dużo wątpliwości. Pamiętam podobną sytuację, kiedy Activision yy, zaczęło współpracę z Bizarre, czyli innym studiem, które odeszło od Microsoftu, które tworzyło Project Gotham Racing. Oni stworzyli Blura, który się nie sprzedał. I co się stało? Zostali zamknięci, więc ja się bardzo tutaj martwię. Są tam wyciekły bardzo, bardzo ciekawe oferty, znaczy oferty, umowy między właśnie hmm, obiema stronami. I przylepnę w nogę bardzo dobrze. Między innymi to, że Bungie ma, będzie miało dodatkowe wynagrodzenie w postaci kilku milionów, kiedy ich gra,
Chief, I'm giving the brute all I've got.
kiedy ich nowa gra, nowa seria osiągnie średnią ocenę powyżej dziewięćdziesięciu procent, więc mają o co się starać.
But this is a heavyweight fight. Dawn's only got the tonnage to last a few rounds.
Bungie to jest bardzo porządna ekipa.
Find me a place to set her down, over.
Tylko że no sprawdzali się głównie, wiadomo, w rzeczach, których, jakby to powiedzieć, no nikt nie robił. To oni jakby wprowadzili F P S-y na konsolę i można też coś powiedzieć, mieli taki epizod na Macintoshu. Na Macintoshu, na Macach nie było za bardzo gier F P P, no inne jakieś tam się pojawiały, oni stworzyli maraton, to się zdaje się, chyba nazywało.
No i co? I było to taką samą tam klasyką jak tutaj Halo. Po prostu weszli na rynek, gdzie, gdzie nie bardzo było z kim konkurować. O, kolejne jakieś grupki, zaatakujemy zaskoczenia i pewnie skończymy na pokazaniu pojazdów. Bardzo potężna snajperka swoją drogą. Bardzo... Hmm, seria jest też chwalona ze względu na multiplayer, nie tylko dlatego, że jest taki bar super dobry, ale też ze względu na świetne opcje społecznościowe, które są rozwijane wokół całej serii. To jest coś, takie opcje, o których było ostatnio głośno przez Call of Duty, Modern Warfare trzy i Battlefield trzy. No po prostu oni stworzyli do swoich gier, do swoich serii coś, co, co istniało dla Halo już wcześniej, czyli BungieNet oraz też zdaje się Killzone, jeżeli chodzi o stajnię PlayStation. I oni zrobili bardzo dużo wokół tego szumu. Te studia właśnie Microsoftu i Sony no zrobiły to wcześniej, uznając to za jakiś pełnoprawny element swoich gier. O, ha, ha. Bardzo fajne są wszystkie te, te takie, hmm, jakby to nazwać teraz? Wszystkie te społecznościowe aspekty. No wyszło jeszcze coś takiego jak Halo Waypoint, to jest aplikacja, dzięki której możemy tam, aha, ha, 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 rozszerzać swoje doświadczenia z multikiem z w ogóle serii. O, ładnie się udało, może to zajmiemy. Kolegów tam wystrzelamy. I o czym to mówiłem, jest bardzo fajny edytor multiplayera, map, trybów, mnóstwo rzeczy tam można sobie zmieniać. Bardzo dużo jest opcji kustomizacji, to jest naprawdę świetnie pomyślane. Właśnie pod takie, taką społeczność, jaką, jaką zebrało wokół, zebrała wokół siebie ta gra, ta seria. To jest chyba też ostatnia część serii. Tak, ostatnia, kiedy możliwy był dual wielding. On się nie sprawdził głównie dlatego, że jeżeli no, gra z tej serii, w grze z tej serii musimy używać granatów. Halo, mogę do ciebie wskoczyć? Wysiadaj. Musimy korzystać z granatów, a jeżeli korzystamy z dwóch broni, to mamy za... za, za hmm. Nie mamy opcji korzystania właśnie rzucania granatów. Bardzo fajna jest też tutaj zawsze sztuczna inteligencja. Jeżeli, jeżeli chcecie, jeżeli narzekacie na sztuczną inteligencję, na wrogów w obecnych czasach, odpalcie sobie jakieś dowolne Halo na najwyższym poziomie, to zostaniecie bardzo mile... Ty idioto. Prawie mnie rozjechałeś. Bardzo mile zaskoczeni. I pojazdy. Pojazdy też są fajne, genialne, świetnie pomyślane. Zupełnie inne dla obu stron.
Boże, to moi. No i dobra, myślę, że nie będę tutaj bardzo przedłużał, chyba że tutaj do czegoś lepszego się dorwę. Zobaczymy, co jest za rogiem i będziemy kończyć. Już chyba wszystko wspomniałem, co chciałem. Bardzo fajnie się udał tutaj Microsoftowi ten y, model y, develop, developing, develop, Boże, jak to powiedzieć, developingu y, gier z tej serii. Od dwa tysiące siódmego roku zdaje się, że udaje się wydawać coś y, co roku, jeżeli tam zahaczymy Halo Wars o rok dwa tysiące ósmy, to wyszło w dwa tysiące dziewiątym jakoś w środku czy na początku, bo potem już jest wiadomo dwa tysiące dziewiąty O D S T, dwa tysiące dziesiąty Halo Reach, dwa tysiące jedenasty Anniversary, dwa tysiące dwunasty będzie Halo cztery. No i ja bym osobiście bardzo liczył, bardzo liczył na, jeszcze walimy z bazuki, na Halo dwa, Halo dwa Anniversary, czy jak to by się nazywało. Już jeżeli chodzi o właśnie gry z tej serii, to jestem usatysfakcjonowany, mając to, co mam w tej chwili, ale dla jakiegoś takiego uzupełnienia kolekcji bardzo chętnie bym takie coś kupił. I dobra, to by było na tyle. To jest Halo trzy, naprawdę świetna, fajna giera, którą polecam nawet dziś. Jeżeli chcecie trochę innego, wysokobudżetowego, naprawdę dobrze, dobrze wykonanego i sprawdzonego na milionach fanów yy, shootera F P P, który nie jest klonem tych, tego najpopularniejszego segmentu w tej chwili. On powinien być teraz naprawdę, naprawdę tani. A w multi prawdopodobnie zawsze będą grać w to ludzie. Tu jeszcze jakaś wieżyczka, którą rozwalimy pięknie i paru kolegów, ale już nie mam na nich amunicji, zarzucimy granatami. I to będzie akcent na koniec. Dzięki wielkie. I naprawdę, jeżeli, jeżeli jesteście jedną z tych osób, które nie lubią serii Halo, bo wiadomo, no bo to jest Polska, bo to jakoś się nie przyjęło u nas, no to tracicie bardzo dużo. Boże, kto tam dzwoni. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, cześć!
Yeah, Focus almost got a wing shot off.